Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wagi, czytanie miłosne. Rozkład będę robiła z talii Illuminati i nazywa się Kielich. Oczywiście karty były wcześniej potasowane. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać. O, proszę bardzo, już mamy tu 9 buław się chciało pokazać, ale zobaczymy, czy jeszcze się pokażą. Oczywiście czytanie jest od momentu, kiedy zobaczycie, do czasu następnego czytania, tak? Dobrze, i zobaczmy, co tu będzie chciało się pokazać. I tak, co zawiera Wasz kielich, jak Wy się pokazujecie? 7 mieczy. Kielich Waszego partnera. 3 miecze. Co Wy wnosicie do relacji? 8 denarów. Co wnosi Wasz partner do relacji? 3 kielichy. Problemy, trudności. 2 denary. Jak je pokonać? Mamy tutaj kapłankę. I co zrobić? Mamy tutaj kochanków. Dobrze. Myślę, że to czytanie będę interpretowała tutaj. Będą takie dwie interpretacje. Myślę, że tą pierwszą zrobię taką dla mniejszej grupy, myślę, osób. Ale zaczniemy może właśnie od tej grupy właśnie, myślę, że mniej licznej. Czyli pokazujecie się jako 7 tutaj mieczy, czyli jakieś tutaj może załatwiacie coś sprytnie, może po prostu coś ukrywacie przed partnerem, tak? No może po prostu właśnie coś za plecami partnera tutaj robicie. Natomiast wasz partner pokazuje się tutaj jako 3 miecze, czyli właśnie jakiś Jakieś rozpoznanie, może właśnie to jest związane tutaj z tym, co Wy robicie, że po prostu coś na przykład przeczuwa, coś czuje i jakby jest tu coś rozpoznane, że coś w relacji jakby może nie tak jest. Więc jest tutaj dużo takiego bólu, jakby też takiego cierpienia, tak? Tutaj pokazuje się u partnera. Natomiast co Wy wnosicie do relacji? 8 denarów, czyli taka sumienna praca. Niekoniecznie oczywiście, może też to być nad relacją, tak? Ale też może to być związane w ogóle z pracą, tak? Że dużo poświęcacie codziennej takiej rutynie, właśnie oddawaniu się sprawom zawodowym, tak? Że ta praca ma bardzo duże dla Was znaczenie i jakby to też tutaj ma wpływ to na relację Waszą, tak? Że jesteście pochłonięci pracą. Natomiast tutaj Wasz partner pokazuje się jako trzy kielichy, czyli no może to być właśnie, mogą to dotyczyć sprawy jakiegoś trójkąta, jakaś trzecia osoba może się pojawiła. I to mogę naprawdę różnie interpretować, ponieważ to może być, że to Wy coś jakby kombinujecie, tak? Ale może być to coś odwrotnego, że to tutaj coś ten partner, tak? I Wy po prostu chcecie pracować nad relacją i w jakiś tam sprytny sposób tą relację jakoś utrzymać, tak? Tego partnera, tą jego uwagę właśnie skupić na sobie, tak? No, może to naprawdę różnie wyglądać, ale jest tu też jakieś rozpoznanie, jest tutaj też właśnie jakiś ból serca, tak? Jakieś sprawy emocjonalne tutaj się po prostu pokazują. Natomiast węzeł związku, problemy, trudności, dwa denary, czyli właśnie utrzymać może tą relację tak, żeby wszystko było dobrze. Może też problem jest z kierunkiem, w jakim to kierunku idzie ta relacja, tak. A może właśnie warto się tutaj właśnie przyjrzeć, tak, do czego to wszystko zmierza, do czego to prowadzi.
Jak je pokonać? No jest tutaj dużo niewiadomych, więc tutaj trzeba się bardziej zdać na intuicję, ponieważ no, nie zawsze, nawet jeżeli przeprowadzimy z partnerem rozmowę, nie zawsze to ujawni, tak? Będzie chciał ujawnić, więc trzeba tutaj jakby zaakceptować to, że wszystkiego nie wiecie i nie dowiecie się, tak? I bardziej kierować się tutaj intuicją. I jeszcze tutaj mamy kartę rady, mamy tutaj kochanków, więc jeżeli jest tutaj, pojawiła się w relacji właśnie jakaś osoba trzecia, no to ona mówi, że też trzeba dokonać jakiegoś wyboru, tak? Więc tutaj jest istotne, żeby się nie ranić nawzajem, tak? To trzeba nie ciągnąć właśnie tego, to no, trzeba się na coś zdecydować, tak? I to jest, myślę, że ta część czytania jest dla tej mniej licznej chyba grupy. Oczywiście nie ma co tutaj jakoś dopasowywać, jeżeli nie jesteście właśnie w takiej sytuacji, a to po prostu tą wersję proponuję odrzucić, tak? Zobaczę jeszcze co do tych kochanków tutaj dla tej właśnie wersji pierwszej, że tak jak powiedziałam, trzeba dokonać wyboru, ale możecie się bardzo przy czymś jakby upierać, tak? Może nie macie już siły właśnie, jest to już taka męcząca sytuacja. Więc dobrze byłoby jednak zdecydować się na coś, tak? Ponieważ to właśnie będzie prowadziło do takiego przemęczenia, tak? Też oczywiście to może mówić o tym, że boicie się też, że może się coś takiego powtórzyć i że po prostu to zagrożenie gdzieś tam na Was czyha, tak? Więc też może to być taka właśnie energia i to też może Wam przeszkadzać w podjęciu właśnie decyzji, dokonania jakiegoś wyboru tutaj. Druga, myślę, że wersja, że jest tutaj właśnie jakieś oczywiście rozpoznanie bolesne, emocjonalne.
Tutaj oczywiście partner się pokazuje, tak. Oczywiście nie musi to dotyczyć spraw tutaj relacyjnych, bezpośrednio takich waszych, chociaż jest to czytanie miłosne, tak, ale no na życie, powiedzmy, prywatne też ma duży wpływ życie zawodowe, tak, więc to może po prostu przenosić się. Więc też tutaj Wy znowu pokazujecie się jako siódemka mieczy, czyli też takie jakieś może sprytne rozwiązania, może chcecie pomóc temu partnerowi i szukacie jakiegoś sprytnego takiego rozwiązania, żeby wyjść właśnie, pomóc wyjść z tej trójki mieczy. Co Wy wnosicie właśnie do relacji? Chęć właśnie współpracy, pracy, takiej żmudnej nad tą relacją. Widać, że tutaj Wam zależy. Może też być tak, że tutaj co partner wnosi, też dużo takiej, też takiej radości, chęci cieszenia się i dzielenia się z innymi ludźmi swoim szczęściem. Co nie znaczy, że w tej chwili pokazuje się jako trójka mieczy, że coś właśnie, no coś nie działa tak, jak powinno. I tutaj, jeżeli chodzi o tą właśnie emocjonalną sferę, no są tutaj jakieś problemy, tak? Ale partner może wnosi właśnie w relację tak naprawdę dużo, dużo radości i jest otwarty właśnie na ludzi, na rodzinę, na cieszenie się i wspólne takie przebywanie, tak? Razem właśnie z najbliższymi, z przyjaciółmi. Więc do relacji może taką właśnie radość wnosić, co nie oznacza, no ale w tej chwili po prostu no, może być właśnie w takiej sytuacji, tak? Jakiegoś bólu emocjonalnego, tak? Który po prostu przenosi też na relacje. Problem, trudności to jest dwa denary właśnie, ponieważ właśnie ten ból taki emocjonalny no, może powodować, że są jakieś właśnie kłopoty tutaj w relacji, żeby to wszystko jakoś utrzymać, tak, żeby tego partnera właśnie jakoś pocieszyć, żeby relacja właśnie na tym żeby nie straciła, tak, na tej całej sytuacji, tak, żeby to się nie odbiło, tak, jak najmniej odbiło się na tej relacji, tak, i może tutaj właśnie trzeba zrobić jakieś korekty, przyjrzeć się właśnie waszej rutynie, codzienności i do czego to może prowadzić, tak. Oczywiście jest tutaj też dużo jakichś niewiadomych, ponieważ tak jak mówię, że jest to jakieś rozpoznanie związane z jakimiś innymi sprawami, może tu właśnie też jest dużo niewiadomych, trzeba się bardziej intuicyjnie poruszać w tych tematach, więc tak to wygląda. Natomiast no, tak jak tutaj ta mamy tych kochanków, że jakieś tam trzeba podjąć decyzję, dokonać właśnie, wybrać coś tak, żeby może ten ból serca był mniejszy, żeby to serce uzdrowić. Może też trzeba nie upierać się przy jakichś tam właśnie przy jakichś decyzjach, które wcześniej może podjęliście. Może przyjrzeć się właśnie trzeba im i zobaczyć, czy warto się tak upierać, czy to nie jest już jakieś takie paranoiczne podejście do tematu, tak? Więc tutaj bym się przyjrzała, ale jeszcze wylosuję dla tej właśnie grupy takie dopowiedzenie tylko dla Was. <clears throat> Ale temu uporowi takiemu też warto, jeżeli coś takiego występuje, przyjrzeć się, tak? Czy właśnie takim lękom, że ktoś może Was zaatakuje, tak? To też warto się temu przyjrzeć. O, macie tutaj pięknie, macie tutaj dwa kielichy, więc jeżeli chodzi o tą właśnie o tą grupę drugą, no to myślę, że tutaj jest dużo tej miłości, zrozumienia i myślę, że dacie sobie ze wszystkim właśnie radę, tak? Że macie tutaj wsparcie w tej drugiej osobie, tak? Więc tutaj myślę, że jeżeli są właśnie jakieś innego typu problemy, które wpływają na relacje, <clears throat> to myślę, że uda się odzyskać tą radość właśnie przy pomocy, tutaj przy wsparciu tego partnera.
może jakimś właśnie rozwiązaniom fajnym, sprytnym tutaj, że uda się właśnie powrócić właśnie do tej fajnej energii, którą tutaj partner jakby wnosi w tą relację, tak? Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o pierwszą grupę i miałabym tutaj powiedzieć, to no to właśnie, że może trzeba się nie upierać, tak, i po prostu jakąś tutaj wybrać, dokonać wyboru osoby, tak? Czy chcemy właśnie pozostać w tym tutaj, czy chcecie pozostać w tej relacji, tak? Czy po prostu chcecie z niej wyjść, tak? Chociaż tutaj nie ma jakby takich kończących tutaj energii, no ale jednak mimo wszystko warto się nad tym zastanowić, czy właśnie taką fajną relację, czy warto ryzykować, tak? Bo tu nie ma żadnych energii tak naprawdę właśnie kończących. Może to jest jakiś epizod, może ktoś się po prostu tylko pojawił na horyzoncie, może to po prostu w ten sposób wyglądać, tak? Tak wygląda właśnie czytanie miłosne dla wagi. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!